Na Fuertaventurze, gdy nie pływa się na kitesurfingu, uprawia się na przykład surfing. Ponieważ dzisiaj nie wieje, a to jest wyjątek na tej wyspie, postanowiliśmy wspólnie z naszymi gwiazdami sprawdzić, jak to jest na tych wysokich falach. Część teoretyczna jest bardzo ważna, więc słuchajcie uważnie.
Lubię, jak ktoś mnie chwali. Ostatnio mnie chwalił pan od W F w podstawówce.
Marysiu, już z odległości było słychać oklaski tutaj wszystkich na plaży. Pokonałaś podobno facetów.
Raz mi się udało chyba tak złapać falę i to było, to jest super przeżycie. Ja w ogóle lubię takie ekstremalne rzeczy. To jest taka e, jedna ze stron mojej natury. Próbowałaś? Powiedz.
Wolę nie. Widzę, że nie jesteś zachwycony.
<clears throat> Znaczy nie, inaczej, nie jestem zachwycający. <laughs> No jak ktoś regularnie nie, nie, nie trenuje, z braku sił nie mogę wypłynąć dalej, bo za każdym razem jak mnie fala wyrzuca, po prostu mam po prostu miękkie ręce, nie mogę, <laughs> nie mogę wiosłować.
Udało się, chociaż chwilkę.
Chwilkę, troszkę się udało, ale jeszcze muszę tak zrobić, żeby stanąć na nogach. W końcu, bo jeszcze mi się nie udało.
Wszyscy są tacy, tacy zmachani, tacy zmęczeni, to jest rzeczywiście taki nieprawdopodobny wi-
Ja cię zabiorę do wody.
Jest fajnie, nie wiem tylko, z czym miał się wiązać ten mój wysiłek, że się pokonałam sama sobie, siebie.
Żebyś, nie, żebyś przede wszystkim sprawdziła, jaka jest woda, bo chyba jeszcze dzisiaj nie byłaś.
Jest zimna. Ale zobacz, tutaj masz jeszcze kolegę, może jemu się uda. Jesteś chyba jedyną osobą, która nie jest taka bardzo zdyszana.
A to dlatego, że ja tam wypłynąłem kawałeczek tam dalej. Tutaj sobie spokojnie spacerkiem podszedłem pod ten środek.
Doszedłeś do siebie.
Doszedłem do siebie, ale wracam zaraz i znowu będę siebie rozchodził.
To na falę w takim razie, uciekaj, surferze.
Oczywiście, że tak, już płynę. Dzięki.
I uważaj na rekiny.
Uważam, tak, nic nie krwawię, także myślę, że nie podpłyną.